Cześć, witam was wszystkich serdecznie, nazywam się auronn17, a to jest najprawdopodobniej i chyba najpewniej nawet ostatni odcinek Prototype 2. Lecimy od razu z misyjką do Dany, zobaczymy, co tu jest. Chyba zostają nam dwie misje z tego, co pamiętam, ale głowy nie dam. Także już dzisiaj zmierzymy się z Mercerem.
Have you found her? Do you know where Maya is?
I'm sorry, James. I'm so sorry. I've tried everything I could think of.
Heller! I've got something for you. You want your daughter? Come and get her.
Yeah!
James, wait! That signal went out all over BlackNet. Anyone could have heard it.
So?
So now Alex knows where she is too. It's a huge trap. You can't just go rushing in.
Watch me!
No, będzie się działo. Łapka w górę, kto już słyszał szlachetnego Andrzeja.
James, I looked at the address.
On tam kampi.
He's at Gentek headquarters.
Gra w Dragon Age'a.
What are you gonna do?
Inkwizycję.
All I care about is getting inside.
Zależy mi tylko na tym, żeby dostać się do środka.
Checkmate, this is Red Crown. Interrogative. What is your current mission? Over.
Szachmatu, czerwona korona.
Relax, Red Crown. When I'm done with Heller, Blackwatch won't ever have to worry about him again.
Czerwona korona. Odbij Maję z rąk Rooksa. A, tu będzie dobre wejście. Dobra kampa tutaj będzie. Witam. Użyj mocarnej pięści. Mocarna pięścio.
Fuck is this doorway?
Nie otwiera się.
Rooks!
Mamo.
Open up, you bastard!
Dobra, to w międzyczasie poniszczymy cię.
Oh, I would, Heller, but Red Crown has control of this building.
W międzyczasie poniszczymy czołgi.
If you want Maya back, you're gonna have to fight your way in.
Czołgi. O, Andrzej włączył CS-a. Tak, to jego nick na Steamie właśnie się wydało. Dobra. Co ja mam dalej? Mam dalej napierdalać to wejście, nie interesując się niczym? Nie, coś się dzieje. Something is happening. Coś wychodzi z ziemi. Kolos. Jeden. Jeden czy więcej? Pytanie na dziś. Mój! Już widzę, że się świeci. Świeci się na <laughs> barwy narodowe. Ta jest, lecieć na te drzwi. Służysz mi. Służ mi, tak. Bądź... Aha, on teraz ten. Nie, co ja teraz zrobię z nim? A, dobra. Żrę go po to, żeby móc go przyzwać. Tak. Tak? Chyba tak. Tak. Przyzwałem dwa kolosy. Fajnie.
To fajnie wygląda. <laughs> Wyciąga te łapy. Faktycznie jakby zwierzęta oswajał. To jest zajebiste, dobra. Teraz moi przyjaciele będą tutaj robić co muszą.
Shit, Breadcrumb! Heller just ate one of the juggernauts and now he's got control of the others!
Dobra. Daj mi czołg. Aha, czołg już nie żyje, tak?
Confirmed, Fortress 1. Your mission is unchanged.
Wow, wow. Aha, bo ja tu chyba mam teraz jakieś ponadludzkie zdolności, ta. Rage, to jest rage mode, ta wszystko pada na hita i to jest piękne. Wszystko leci na strzała. Tak, co kurwa. Ej, chłopaki.
Over here!
Zapierdalać na to. A ja będę tutaj siał rozpierdol i was chronił, chłopaki. Dobra, drzwi. Dobra. Moje kolosy zginąć nie powinny, bo ich HP nigdzie tutaj nie mam. W związku z tym jedyne, co mi zostaje do roboty, to jest po prostu sianie tutaj rozpierdolu. Tak, ogień i wszystko. To trochę słabe, jak się wszystko rozpada tak po jednym strzale, ale no cóż. Ma to jakiś swój urok. Czuję się, jakbym grał na kodach w tym momencie. Czołg rozpadający się od ciosu miecza. Ty, a chłopie, a ty czego tutaj chcesz?
Barricade! Shift fire those juggernauts!
Dziękuję za uwagę. Dobra, jest tego coraz więcej, widzę. Wow, zabijanie przeciwnika tylko broniąc się tarczą jest cudowne. Żegnam, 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 żegnam. O tak, ten ogień, ten rozpierdol. Aaaa! Szukam dziewczyny, to płacę.
This is Fortress 1. The barricade is taking damage. Move to engage those
Niszczyć barykadę, niszczyć. O, widzę, że się chłopaki nie opierdalają.
God damn this door!
Szybko to robią. Nie, zostaw moich, twoich. Tu z tym drzwiom i tak nic nie zrobisz. Problem mają zainfekowani wojskowi taki, że ja tutaj mam jeden interes. Oni dla mnie są jednym przeciwnikiem, a dla siebie dwoma.
I've got a surprise from Mr.
Znaczy, bo ja jestem ich przeciwnikiem
Think you'll find I'm not much for surprises, Brooks.
i ten. I nie wiedzą w sumie, jak się bronić. Nie, sama tarcza nie zabija, widzę. Ale to się już sypie. O, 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 już przestałem być niezniszczalny. Skończyła się moja zabójczość. Czyli <laughs> teraz jest... Teraz faktycznie jest defensive mode. Nie to! Tym rzuć. O, tak, profesjonalny. Profesjonalny. Byłem rzeźnikiem za młodu. Nie mów mi, że nie potrafię czegoś zrobić.
Molto grazie, amico mio. Dajum! Nie podniecaj się tak, bratku. O ty chuju. Ten już powinien niedługo. Co ja? Czemu ja te łapy mam takie z takimi kamurami? Fajnie to wygląda. Aha, dobra, bo ja mam teraz mocarne pięści tutaj, a nie ten. A nie cokolwiek innego. A dobra, nie mam nic przeciwko mocarnym pięściom. Chociaż mocarne pięści mam tylko na drugim poziomie, więc jednak na ten moment bardziej się opłaca, o właśnie, ta zdolność. No chłopaki. Ty, ale tego wejścia już nikt nie atakuje. Czyżbym już mógł wejść? Co ja mam teraz zrobić? Pokonaj pożryj kolosa alfa, żeby przejąć kontrolę. Aha, bo ja w ogóle nie czytam, co się dzieje. Czyli ciebie mam teraz... Tą się mam teraz zająć, tak? Ej, chwila, bo ja tutaj źle coś zrobiłem. O, w ten sposób. Tak się ma dziać. Należysz do mnie! O, to jest fajne. Muszę pożreć. Ja tego nie pamiętałem. W ogóle nie czytałem tego, nie zwróciłem uwagi na nic. Przeczytałem, że to tylko... Dobra, teraz muszę wysłać chłopaków, tak?
Enough!
Destroy this shit! Okej. Ciekawe, czy dzięki temu znowu mogę niszczyć wszystko na strzała. Tak! Aha, czyli to w ten sposób działa. Nigdy nie zwracałem w sumie uwagi na to. A przeszedłem prototypa naprawdę kilka dobrych razy. Ale się tak fajnie rozlatują, tak cudownie.
All units, this is Fortress One.
Zniszczone.
The main facility barricade has been breached.
Wchodzimy tam, kurwa!
Converge on the barricade and engage incoming hostiles.
We're coming in, we're coming in.
Do not let them enter this facility.
We are fucking coming in. Pyk, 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 pyk.
I'm only here for Maya.
I know.
What the fuck?
Tego nie pamiętałem.
Now do me a favor. Take your damn kid and get out of this fucking city.
Baby?
Dad, you should have known, Heller. If you're not with me, you're against me.
Don't keep Alex waiting.
O! Tak. Zło misja ukończona. Dobra. Ostatnia misja. No, nie ma czasu. Telefon mi zadzwonił, więc pierdolę to wszystko, tak?
James, what happened? James?
He's got her.
What? Who does?
Your goddamn brother is who.
Oh, God. James, go. Do whatever you have to. He's not my brother anymore.
O, to jest kurwa smutne. Po tym, co zrobiliśmy w pierwszym prototypie. Dobra, wyjebane na to. Lecimy po Alexa. I tak miecz i wszystko, co by mnie interesowało, jest już tym, co mnie interesuje, tak? Wszystko już mam. Mercer! Jestem gotów na ostateczne starcie. To chyba gdzieś tutaj. Z tego, co pamiętam, za tym budynkiem, bo chyba tu już misja się zaczyna. Od razu Mercera. Tak, to tutaj. Tu jest Place of Destination. Let's get started.
Where's Maya?
Safe. For the moment.
You're gonna tell me! Either on your own, or after I skull fuck you and drain your memories out the hole!
Scary. You just don't get it, do you? I gave you everything, and this is how you come to me. Can't you understand what I'm doing? Humanity is stagnant, dying. I would give it one body, one mind. Think about it. No more conflict, no more disease, no more suffering. Don't you see? I'm giving it a second chance.
Enough of your fucking weird, fucking rambling shit! Give me my daughter!
No, no, I don't think so. It's time you gave me something. You see, young Amaya shares your brand of annoyingly resilient DNA. And when she's ready, your daughter will become the mother of the new world. So now the only thing standing between me and Earth's true destiny is you.
<laughs> Tak to jest właśnie, jak się ufa Mercerowi. That's what happens. That's what happens then. Ale zownił nieźle teraz. Te oczy, nie? Ten moment, ta końcówka jest geniusz, po prostu boom. Dobra, Alex.
Well, let's get this over with, shall we?
Lecim w opór.
Z tej nogi ci się ten pojebały.
Blade.
Serio? Serio? Aż tak? Co tu trzeba było zrobić? Czemu nie mogę go... Aha, dobra. Dobra, Mercer. Nie jesteś silny.
I'm using that.
Aha, dobra, już wiem, co mam zrobić. Jezus Maria, jak on wpierdala mi strasznie. Ała, wiła! Mam cię złapać, prawda? Mam cię złapać? Mam cię złapać, tak. Nie mam go złapać? To co ja mam zrobić? Nie pamiętam. Łaj, aj, ja, ła, ła, ja, ja. Ty, wiem, nie można z nim walczyć wręcz. Give me the beach. Nie! Ląduj, ląduj, ląduj! Nie można z nim walczyć wręcz teraz, bo on jest teraz zajebistym kozakiem.
That simmered you down some.
Dobra, przypomniałem sobie. Miss me! To jest fajne, bo ta walka wymaga faktycznie wykorzystania wszystkich broni. Wal się, Mercer, wal się, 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 frajerze.
That wiped the smirk off your face now, didn't it? You keep hopping. I'm gonna rip your spine out of your mouth.
You really are a very crude person, aren't you?
Kurna, HP mi strasznie poleciało w tym momencie. Ała, wiła! Serio, nie wygram tego teraz.
Pathetic.
Ała, jaj, jaj. Mercer, kurwa.
Getting rusty, are we?
Skaczę. Jesteś mój, mój. O Jezu, jak go zbombowałem.
Bash you to a bloody paste!
Dobra, ale to jeszcze nie koniec, to nawet nie jest połowa końca. Kompletnie nie pamiętam, jak z nim walczyć. <laughs> To jest mój największy problem na ten moment.
Impressive. Now let's see how well you can adapt.
Spoko, spoko, ja se radzę. Ja se zawsze radzę.
Cat.
A, zregało mi się HP. Kurwa, śmigłowcami rzuca. Wow!
Was that supposed to scare me?
Skok życia. Dobra. W tym momencie...
Evil.
O!
Try something else.
O! O! Dobra, w tym momencie nie można z nim walczyć biczem, czyli może pomoże tutaj walka wręcz. Tak, teraz trzeba go kontrować.
Trouble was a beat, huh?
Trzeba go teraz kontrować, o właśnie, w sposób bardziej praktyczny.
Not such a big man now, are you?
Wszystkie swoje bronie, któreśmy nim zdobywali w pierwszej części, kurwa, Mercer, Mercer.
Not long now, Lexi.
Jesteś, kurwa, dzięki tobie mój kanał w ogóle powstał, od ciebie zacząłem.
Should have kicked your ass days ago.
Jesteś, kurwa.
How you like me now, you emo fuck?
Teraz muszę cię zabić, kurwa. Dzięki tobie powstał mój kanał, Mercer, bo gdybym nie zdecydował się nagrywać Prototype'a, to nigdy by ten kanał nie powstał.
That wiped the smirk off your face now, didn't it?
Właśnie zabijamy swego stwórcę. I to kurwa tak w chuj dosłownie. Aha, tu trzeba blokować. A, pojechał!
Just mopping the floor with
O Jezu! Dobra, spoko. Jeszcze się nie martwię. Kontrol, blokuj, blokuj! Dobrze.
Aui! Aui!
Come on, Heller. You could be the grandfather of the new world.
Nie jestem zainteresowany.
Now I know you're just trying to make me mad.
Robi burdel. Au! Aui! Dobra. Aui! Wowi, wowi! Co on robi? Boże, zabijesz mnie, zabijesz mnie, Mercer, prawda? Nie, ja nie mogę zginąć teraz. I can't die! I can't die!
Bitch, you got nothing on me!
Bitch! Nie przegram z tą, Mercer. Nie ma szans, żebym z tą przegrał, kurwa. Nie ma szans. Właśnie, kurwa, włączył mi się rozpierdol mode.
I'm gonna hand you your bitch ass on the platter.
Nie przegram z tą, Mercer. Nie przegram z tą, kurwa. Nie przegram. Nie przegram z tobą, kurwa. Nie przegram. Żryj miecz.
You should have stayed home.
Żryj miecz. Tak. Żryj to. Nie przegram z tą. Nie, zrobię to za pierwszym razem. Już jest rage mode w tym momencie.
Well, now you've just pissed me off.
Sorry, stary, stworzyłeś mój kanał, ale muszę cię zabić. Dobra, przed tym nie ma obrony, z tego co pamiętam. Tu trzeba napierdalać uniki. Je, pięknie. Kurwa, on mnie też unika. Zobaczymy, czym możemy mu coś zrobić.
You never learn.
Ty mnie. Dobra. Tym mnie kontruje. W takim razie miecz. Miecz jest dobry. O kurwa, on ma... Nie. Mercer, kurwa, ogarnij downa. Będzie lądował teraz? Nie, co on teraz robi? Gdzie on jest? Tu jesteś, tak? Ty śmieciu, kurwa! Teraz atakuje tym, kurwa, biczem bez sensu całkowicie.
Not long now, Lexi.
Gdzie on jest? Gdzie jest? Gdzie jest? Tu jest, dobra. Kurwa, teraz się boję, że na nim teraz mogę przegrać, wiecie?
Not such a big man now, are
Tego się obawiam, szczerze powiedziawszy. Coś będzie robił, kurwa, tylko co? Dobra, uniknąłem go. Czemu mną rzucił? Przecież mogłem go złapać. Kurwa, nie depcz po mnie, szmato!
Oh, sorry. Did I get you? Impressive. Taught you well.
Szmato!
you? You didn't teach me shit.
Zginiesz, kurwa. Teraz znowu coś robi, dobra. Jeszcze raz? Spoko. Ja jestem na to gotów.
Getting rusty, are we?
No, stary. Nie przegram z tą. Nie mogę z tą, kurwa, przegrać.
How you like me now, you emo fuck?
Bierz to na plecy. Chapaj w dupę, kurwa. Chapaj w dupsko. Znowu ta? Jebdu! Fajnie, to jest akurat bez sensu, bo tylko trzeba... Jak quick time event to działa, ale dobra, chuj z tym. Nie dam się... Kurwa! Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz! Mercer!
Bitch, you got nothing on me!
Szmato, bitch! Kurwa, skakania się zachciało, tak? Tak? Zachciało się, tak? Ale ma stare kombinacje swoje. To jest fajne, on ma własne animacje, nie? To nie jest, że zerżnięty drugi Heller, tylko faktycznie ma własne kombinacje, z których korzystał wcześniej.
I'm gonna hand you your bitch ass on a platter.
Kurwa, wylądował jebany. No i wpizduj, wylądował. Mercer, co ci? Bugowałeś się, chłopie.
Not long now, Lex.
Obsysaj parówę! Obsysaj parówę. Mercer, to już jest koniec, nie ma już nic. Właśnie się minęliśmy. Żegnaj. O Jezu.
Too slow.
Nie, on chyba jeszcze chwilę się z nim powalczy chyba jeszcze, no, nie pamiętam.
Show me what you got.
Zobaczymy, co będzie. Co teraz zamierzasz zrobić, bracie? Miecz, jeszcze miecz, tak? Kontrol! Zdążyłem? Zdążyłem! Yeah! Skurwysyn. A, teraz będzie kurna. Blokuj, kontrol. Zajebiście. Uuu! Nie, stary. Ja już wszystko zablokuję. Wyrwij ręce! Tejum!
Welcome to the top of the food chain.
Kurwa, zajebiście! Aaaa!
No one's fault but your own. You do understand that.
I understand that I had a brother once, a boy named Alex. A boy that used to play games with me and go skating with me and watch scary movies with me. I understand that Alex is dead now.
I am no longer bound by life or death, Dana. I've moved beyond that. Heller has as well. He just doesn't realize it yet.
<sighs>
Zostaw heada.
To będzie też dobry motyw.
Pachnie jakby tam
Nie wiem dokładnie, co on teraz zrobił. Czy on wchłonął wszystkich zainfekowanych? Czy co konkretnie, ale zrobił coś bardzo zjebanego.
Już nie
I w sumie nie wiem, skąd się wzięła ta moc. To chyba jednak od Mercera. Połączone moce Mercera i Hellera tak zadziałały właśnie. Wyrwał jak chciał.
James! Thank God.
To fajnie był ten.
Maya. Maya. Are you all right?
Też jest mocne, że się stał potworem w sumie.
Kurwa!
O chuj, Andrzej, zamknij japę. Klimat psujesz, kurwa. O!
What do we do now?
Koniec! Kurwa, koniec! Koniec let's playa! Koniec, kochani, koniec. Po prostu po milionie lat skończyliśmy kolejną grę z Project Resurrection. Jestem w chuj zadowolony, że wreszcie udało się skończyć Prototype'a. Prototype gra, która była na tym kanale od początku. I to jest wszystko, już nic więcej z Prototype'a nie będzie niestety, ponieważ tak jak mówiłem chyba w poprzednim odcinku, Radical Entertainment się rozpadło i niestety kolejnej gry z Prototype'a no nie ma co liczyć na kolejny tytuł. Ale myślę, że przeżyliśmy tutaj piękną przygodę. To by było na tyle, no nie będę was męczył napisami końcowymi. Do zobaczenia oczywiście w kolejnych let's playach. Oglądajcie te, które są aktualnie wydawane. I komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Pamiętajcie, żyjcie dobrze, bądźcie aktywni. Kocham was wściekle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych let's playach. Cześć!